Czy to możliwe, że lider obozu Zjednoczonej Prawicy, zwany pieszczotliwie prezesem, jest w istocie le wakiem? Tak. A oto dowody na to, że Jarosław Kaczyński tak naprawdę jest owcą w wilczej skórze. Ciężko odnaleźć pełną listę nowych podatków, opłat i składek wprowadzonych przez dobrozmianową drużynę lub tylko przez nią podniesionych. Zbyt szybko się ona aktualizuje. Bez wątpienia jest ich już co najmniej kilkadziesiąt, a planowane są kolejne. Wygląda na to, że Jarosław dąży do skrajnie socjalistycznej utopii, w której pieniądz staje się zbędny, bo dystrybucją wszystkich dóbr zajmuje się państwo. Banki czy media już są upaństwawiane. Pojawiają się projekty tworzenia państwowych sieci sklepów. Ciekawe, dokąd nas to może doprowadzić. Prezes wszystkich prezesów jest również jednym z najwytrwalszych singli w naszym kraju. Wzorem do naśladowania dla milionów młodych Polaków unikających związkowych zobowiązań. Swoją postawą udowadnia, że normalna rodzina to nie tylko chłopak i dziewczyna. Przywrócił P R L-owską strukturę władzy, zgodnie z którą to szef partii, a nie szef rządu jest najważniejszą osobą w państwie. Zadbał on również o środowisko naturalne, windując ceny paliw tak, by ludziom opłacało się poruszać wyłącznie pieszo bądź na rowerze. Sam zresztą stara się jak najwięcej korzystać ze środków komunikacji publicznej, czyli limuzyny z szoferem opłacanej z publicznych pieniędzy. Być może zwierząt nie ukochał aż tak mocno, jak niektórzy panowie pokazywani w T V P, chociaż nie mam wystarczającej ilości informacji, żeby to oceniać. W każdym razie zabiegał o wprowadzenie ustawy, która miała pogrążyć liczne polskie biznesy dla poprawy sytuacji zwierząt. Wygląda na to, że Jarosław zawędrował tak daleko na lewo, że na lewo od niego jest już tylko prawo.